Ok, przejdziemy, przejdziemy do edytora Visual Basic, czyli miejsca, w którym będziemy pisać kod. No i wyjaśnienie. Tutaj na środku szary ekran, na razie, na razie nic tutaj nie ma. Tutaj będziemy tworzyć nasz program, pisać kod. Po lewej stronie mam, mam jedną rzecz, czyli tak jakby strukturę, strukturę naszego całego projektu, czyli plik, który się nazywa wersja jeden, w którym jest Microsoft Excel Object. Tutaj będą wszystkie, wszystkie arkusze, które będziemy mieli, czyli wejdę sobie do Excela i dodam nowy arkusz. Dodał się arkusz numer dwa. Wchodzę tutaj sobie z powrotem, jak widzimy, już się tutaj ten arkusz dwa dodał. No i cały skoroszyt, yy, który jest po prostu odzwierciedleniem naszego pliku. Czasami będziemy z tych opcji korzystać, wtedy będę je dalej omawiał. No i dalej mamy tutaj jakieś moduły, yy, ponieważ ten moduł dodał się automatycznie w momencie, w którym ja nagrałem makro. Jak tutaj widzimy, jest makro, makro, makro jeden, który, które no właściwie zapisało to, co no to, to, co w poprzedniej lekcji nagrałem, czyli wy, wy, wybór e, komórki F pięć, dalej w tej komórce wpisanie trzy razy D, no i wybór komórki I siedem. I to tutaj się działo w tym makrze, ale to nie będzie nam już potrzebne, dlatego usuniemy sobie ten moduł, e, czyli klikam na niego e, prawym przyciskiem i dalej remove moduł jeden. E, Trzeba pamiętać, że w momencie, w którym ja to usunę, no to już tego nie będę mógł przywrócić. No ale w tej chwili chcę to po prostu usunąć, więc, więc usuwam, nie to kliknąłem, ponieważ <laughs> kliknąłem tak, czyli bym ten moduł najpierw eksportował gdzieś do, do innego pliku, żeby w razie czego móc go przywrócić. Ja go nie chcę eksportować, więc klikam nie. No i teraz moduły mi zniknęły. Żeby dodać nowy moduł, klikam prawym insert i dodaję moduł i teraz się dodał nowy, czysty moduł. Możemy mu zmienić na przykład nazwę na test i to też się tutaj, tutaj zmieni. Zmieni. Będziemy się starać w projekcie jakby korzystać z tych modułów i je odpowiednio nazywać, żeby mniej więcej chociaż trzymać porządek w naszym kodzie. I teraz jeśli chodzi o ustawienia, chciałbym, żebyśmy sobie weszli w narzędzia, dalej w opcje i mieli włączone zawsze, zawsze tą opcję wymagania deklaracji zmiennej. Po prostu zaznaczamy to i uczymy się, że zawsze musimy deklarować zmienne. Nie ma czegoś takiego, że po prostu piszemy zmienne z palca. Czym są zmienne, to, to ja będę wyjaśniał. Po prostu na ten moment konfigurujemy sobie sobie ten system, więc zaznaczamy tą opcję. No i ja sobie tutaj jeszcze zwiększę czcionkę, czyli w zakładce Editor Format zrobię sobie być może czternaście, tylko i wyłącznie po to, żeby tutaj lepiej było widać to, co będę pisał, bo nie będę w żaden sposób tego obrabiał, nie będę tego przy, przybliżał później w postprodukcji, więc myślę, że mm, po prostu ta czcionka tutaj będzie większa, najwyżej ją później będę sobie zmniejszał. Ustawię na szesnaście, niech będzie jeszcze większa i w ten sposób to zostawię. I teraz uwaga, jeżeli dodam nowy moduł, to za każdym razem będzie się pojawiało do góry takie tutaj oznaczenie option explicit, które właśnie oznacza, jest jakby konsekwencją zaznaczenia tego, że, że wymagamy deklaracji zmiennej. To po prostu zawsze w każdym module będzie na samej górze. No i tyle. I o tym musimy pamiętać, tak zawsze będzie, nie usuwamy tego, bo chcemy z tego korzystać. Moduł testowy tego nie ma, ponieważ został on dodany zanim jakby włączyliśmy tą opcję i z niej skorzystaliśmy. I tutaj kolejna rzecz, z której już skorzystałem, nadając nazwę dla modułu, to są właściwości jakby wszystkiego. Jeżeli sobie przejdziemy od góry, no to tutaj mamy właściwości całego projektu, dalej mamy właściwości arkusza, już się tutaj pojawiają jakieś różne rzeczy, na przykład nazwa arkusza, no i jakieś inne rzeczy, które w tej chwili nie będziemy ich skorzystać, ale czasami są one przydatne. W scoresheetie jest ich jeszcze więcej, no i wszystko, wszystkie tutaj nazwy w języku V B A są no zawsze domyślnie w języku angielskim, więc do tego trzeba się przyzwyczaić. No i dalej właściwości modułu, gdzie mamy tylko, tylko nazwę i tych właściwości, no w zależności od tego, jaki tutaj, jaką rzecz będziemy mieli włączoną, to ich po prostu będzie albo więcej, albo mniej. No i będziemy z nich po prostu korzystać i na bieżąco będziemy je omawiać. Więc to tyle, jeśli chodzi o moduły. Chciałbym jeszcze mieć włączone takie dwa okienka, czyli tutaj to kontrol G jako skrót i to jest tak jakby konsola, w której możemy coś pisać. No, zaprezentuję, wpiszę dwa plus dwa, no i Excel wypluł mi wynik cztery. Musiałem wpisać znak zapytania, dlatego, żeby wskazać, że jakby oczekuję jakiegoś wyniku, na przykład pięć razy pięć, dwadzieścia pięć. Jeżeli znaku zapytania bym sobie tutaj nie wpisał, no to otrzymam po prostu jakiś tam błąd kompilacji, że no, program nie rozpoznał, co to tutaj, co to tutaj jest. Więc czasami będziemy z tego skorzystać, żeby podejrzeć na szybko na przykład jakąś zmienną albo coś sprawdzić. I jeszcze chciałbym sobie włączyć tutaj to, żebym miał takie no, zmienne lokalne. To też będę wyjaśniał w trakcie, w trakcie tworzenia projektu. Na ten moment chcę po prostu, żeby to było włączone. No i to właściwie, właściwie tyle, jeśli chodzi o taką wstępną konfigurację i dalej przejdziemy do, do omówienia już, czym są procedury i funkcje.